Dzisiaj czeka mnie ogrom pracy, więc nawet nie ma co przedłużać. I od razu wyruszamy do Jarkendaru, by oczyścić tamtejszą okolicę z nowego niebezpieczeństwa. Mamy nowych przeciwników, więc będzie to wspaniały zastrzyk doświadczenia dla naszego bezimiennego bohatera. Jeżeli oglądaliście odcinek z Jarkendaru, początek tutaj będzie całkiem podobny, bo zamierzam oczyścić lokację w tej samej kolejności. Więc początkowo zajmujemy się wszystkim dookoła obozu magów wody. Duży plus jest taki, że obecni przeciwnicy dają z siebie trzysta i nawet więcej doświadczenia. Sądzę, że spokojnie wbijemy tutaj z dwa czy trzy levele. Następnie udałem się w stronę świątyni, przy zniszczonym moście. Już teraz zauważyłem, że na mapie pokazało się bardzo dużo smoczych zębaczy. Może teraz one będą mnie męczyć w snach zamiast orków. W samej świątyni spotkałem kilka szkieletów, plus ogniste cieniostwory, ale bądźmy szczerzy, na chwilę obecną nie stanowią oni żadnego wyzwania. Kolejną lokacją była chata pustkowca, gdzie postanowiłem się przespać, byście cokolwiek widzieli, i od razu udałem się w kierunku kolejnej świątyni. Prócz kilku przeciwników zdecydowałem się na rozpoczęcie spożywania jabłek, by zgarniać bonusy do siły. W świątyni było dwóch nieumarłych magów. Jedyny problem z nimi jest taki, że posiadają bryłę lodu, a jeśli nas trafią, to już jest definitywny koniec. Więc po krótkich łamańcach udało mi się ich pozbyć, a cała reszta była tylko i wyłącznie formalnością. To już nie ci przeciwnicy na ten poziom. Od razu po oczyszczeniu tej lokacji wybrałem się w kierunku grobowca, gdzie nie spotkałem żadnego nowego przeciwnika, ale za to więcej smoczych zębaczy, a to dopiero początek z nimi. W porządku, dwie świątynie za nami, więc wyruszamy w stronę piratów i kanionu, gdzie na pewno czeka nas wiele zmagań. Powiem wam, że się nie myliłem, już na samym początku byłem przywitany przez grupy przeciwników. Po drodze była również jaskinia, o której zapomniałem, więc trzeba naprawić swój błąd i od razu się nią zająć. Muszę się przyznać, że w Gothica grałem tak dawno, że dużą część zapomniałem po akcie trzecim, ale może to i dobrze, jest okazja, by przeżyć tą wspaniałą przygodę na nowo. W połowie, ale to zawsze coś. W kanionie spotkałem więcej zębaczy, które w tym momencie zaczęły mnie irytować przez swoje częste występowanie. Ja wszystko rozumiem, ale walka ciągle z jednym i tym samym potworkiem staje się nudna. Sprawdziłem również kopalnie, które okazały się być puste, więc omińmy je. Z czasem coraz lepiej radziłem sobie z przeciwnikami i już nie wszystkie walki rozpoczynałem od obrony, ale zdarzało się, że atakowałem pierwszy i potrafiłem doprowadzić taką walkę do samego końca. Szkoda, że pod koniec gry, ale jeszcze kilka okazji będę miał. Przyjemne jest również to, że nie muszę kręcić się więcej dookoła trolli, żeby je pokonać. Tylko eleganckie trzy cięcia i po sprawie. Całe trzy trolle i każdy po pięćset expa. Całkiem spoko.
W kolejnej świątyni czekały również na mnie niespodzianki. Początkowo wydawało się, że będzie ona pusta, jednak po otworzeniu drzwi znalazły się szkielety, jak i magowie, na których trzeba uważać. Ciekawe, czy pod koniec gry również będą niebezpieczni jak teraz. Potem został mi już ostatni fragment kanionu do oczyszczenia. Kilka smoczych zębaczy, których jest tutaj za dużo i dla odmiany przyjemny troll. I idziemy do piratów,
Kruk jest historią. Bandyci odkryli kopalnię złota.
u których odebrałem doświadczenie za poprzednio ukończone zadania. Prócz jednak nich samych została mi jeszcze dzika plaża do oczyszczenia, którą zostawiłem wcześniej z powodu braku możliwości przebicia się przez ich pancerz. Nawet jakiś demon się znalazł. Wreszcie jakiś nowy przeciwnik. Kupiłem również kilka szybkich śledzi, by szybciej przemierzać te tereny i zaoszczędzić czas. Aktualnie nie zostało nic więcej, jak udać się na okropne bagna. Mam nadzieję, że zrobimy to dość szybko. Były nawet skarby do wykopania i mnóstwo przeciwników. Nie dość, że najbardziej nielubiana przeze mnie lokacja, to jeszcze dali najbardziej nielubianych przeze mnie przeciwników. Jakieś zombie. Mocne kombo, przyznam. Pewnie ci ludzie to dawni ludzie Kruka, przynajmniej tak podejrzewam. Było również kilka irytujących przeciwników jak krwopijce i krwopijce w wersji zielonej oraz golemy, które irytują swoim odrzuceniem. Za dużo narzekania, ale taka nasza kultura chyba. Nie zmienia to jednak faktu, że wspaniale bawiłem się podczas robienia porządków w Jarkendarze. Balans musi być i ponarzekać również trzeba. Przerwa na sen należy się nam jak najbardziej. Potem możemy wrócić jeszcze silniejsi do pracy i skuteczniejsi. Ale najważniejsze jest to, by cokolwiek widzieć. I tak jak sądziłem, nie pomyliłem się, poziom leci tutaj naprawdę szybko, więc będzie później okazja, by dobrze wyszkolić swoją postać i by siała jeszcze większy niepokój wroga niż obecnie. Została mi jeszcze ostatnia jaskinia, w której to z kolei były pełzacze. Przyznam, że są one miłym urozmaiceniem na tych terenach. Niby sposób walki jest ten sam, ale jakoś tak inaczej. Kiedy miejsce te stało się puste, udałem się jeszcze dla pewności do obozu piratów, bandytów, kopalni złota i świątyni Adanosa, by sprawdzić, czy nikogo tam nie znajdę, ale wiało tam pustkami. Dlatego też nie zostało nic więcej jak udać się do Khorinis.
Mam rum.
Albo najpierw do Górniczej Doliny. Niby miałem zostawić sobie smoki na sam koniec, ale przyznam wam, że chcę ulepszyć pancerz. Wiadomo, ładniejszy i ciekawszy pancerz to przyjemniejsza gierka. W tym celu udałem się do myśliwego, który ma obóz na odludziu. Tylko po drodze musiałem pozbyć się kilku przeciwników. Chociaż i tak planuję oczyścić całą Górniczą Dolinę, więc i tak by mnie to nie ominęło, czyli zrobiłem to wcześniej niż później. Taki plus.
Jak leci? Potrafisz oprawiać smoki?
Jasne. Smocze łuski są naprawdę trudne do wyrwania. Krew najłatwiejsza.
Gdy nauczyłem się, jak zdobyć łuski i krew, chociaż co do krwi nie jestem pewien, czy jest mi potrzebna, nadszedł czas, by zająć się pierwszym smokiem. Jednak jeden nie wystarczy do lepszej zbroi, ale to jest zmartwienie na później. Chrząszcze niby dziesięć expa albo aż dziesięć expa. W każdym razie trzeba to zebrać.
Dziękuję ci za pomoc.
Ładne obozowisko.
Święte słowa.
Wolę być sam.
Jak ci pasuje.
Te buty mnie wykończą. Jeśli kiedyś dorwę tego drania, to każę mu zeżreć te buty.
Na kogo czekasz?
Czekam, aż Cifer przywlecze tutaj swój szanowny tyłek.
Nie wiem jak wy, ale preferuję pokonać te smoki samemu. Miałbym sobie to za złe, gdyby mi ktoś pomagał. Całą gierkę przygotowujemy się do tej epickiej bitwy, tylko po to, by skorzystać z czyjejś pomocy, by ułatwić sobie sprawę. Nie, to nie dla mnie. Niestety, przebijanie się przez bagno nie jest przyjemne. Z drugiej strony jednak jest to ostatnie bagno i nie będę musiał już więcej w tej grze patrzeć na te lokacje jak ta. W tym miejscu przyznam również, że jaszczuroczłek jest dla mnie dużo przyjemniejszym przeciwnikiem niż ork. Może to z powodu, że z nimi dopiero zaczynam walki, a nie jak z orkami, których mam już hordy za sobą. Używamy oko i nosa i zakładamy z powrotem nasz amulet siły.
Biada ci.
Oszczędzaj oddech.
Nazywam się Pandrodor. Wyczerpała się moc oka.
Jedyny minus walki wręcz ze smokami jest taki, że koledzy nas bardzo niekulturalnie odpychają, a następnie się leczą. Ale ten smok jest akurat najprostszy. Idziemy dalej.
Te buty, te zafajdane buty.
Będąc szczery, to nie pamiętam kolejności smoków od najsłabszego do najsilniejszego. Dlatego wybrałem losowo i idziemy w stronę ognistego smoka. Jednak wpierw muszę pozbyć się nowych przeciwników, którzy ukazali się tutaj. Pytanie do was, w akcie piątym pojawią się kolejni przeciwnicy? Nie no, na pewno się pokażą, więc chyba będzie trzeba jeszcze raz obskoczyć wszystkie lokacje. I tak oto powolutku, bo powolutku zbliżałem się w stronę smoka. Jednak spora ilość przeciwników nie pozwalała mi zrobić tego szybko. Ale dla was to i tak szybko idzie, kilka razy machnę mieczem i proszę bardzo, mamy smoka. Obecnie wciąż zbieram punkty nauki i zastanawiam się, w co je zainwestować. Ale pewnie pójdą w alchemię, a reszta w zręczność. Mimo że nie będę z niej szczególnie korzystał. Mamy więcej jaszczurek i ognistego golema, u którego nie widać animacji, przez co czasem obrywam w głupi sposób, ale jakoś idzie do przodu. A gdy już pozbędziemy się wszystkich wrogów na swojej drodze, okazuje się, że zapomniałem naładować oko i nosa, a więc zaraz wracam. Że ja naprawdę tak prostej rzeczy zapomniałem, masakra. Dobrze, że mam te skrypty na przyspieszenie czasu.
Nazywam się Feomatar.
Gdzie jest twój skarb?
Ukryłem swoje skarby wysoko na rozgrzanych skałach i wykorzystać je do podporządkowania sobie tego świata.
Aktualnie widzę, że smoki mają zepsute hitboxy i ataki z wykorzystaniem A D nie działają. Niezbyt to dobra nowina, plus kolega jest kamperem najgorszym. Udał się w róg mapy i tylko zieje ogniem. Jeżeli tak się bawisz, to ja biorę ze sobą szkieleta, by odwrócił twoją uwagę, a ja zajmę się całą resztą. Chociaż to nadal nie będzie takie proste. Jedna bestia mniej. Pora udać się teraz do jego skarbu, by móc zapanować nad światem. Szkoda, że takiej ilości złota również nie możemy zebrać, co tutaj leży. Byśmy wtedy tacy bogaci byli. Ale dobra, wracamy do Khorinis i czas oczyścić tamte tereny, ale najpierw zbroja i kilka zadań.
Świetnie. Beliar!
I sprawdź swoją nową wiedzę.
W nią część swej boskiej mocy.
Nauczyłem się również czytania tabliczek. Pora odebrać większość bonusów. Aktualnie tak prezentuje się mój bezimienny i jego statystyki.
Jaszczuro ludzie roznoszą smocze jaja po całym kraju.
Rozwalić je!
Czy możesz coś zrobić ze smoczych jaj?
Ile razy jeszcze masz zamiar pokazywać mi te cholerstwa?
Mam dla ciebie smocze łuski. Chcę kupić zbroję.
Bardzo dobrze.
Mamy wreszcie lepszy pancerz. Niby statystyki podniesione minimalnie, ale pewnie okaże się nieraz, że ta zbroja uratuje mi dupę. A przy okazji świetnie wygląda. Teraz to pełna klasa bohater za bariery. Więc co? Myślę, że weźmiemy się za smocze jaja. Udajmy się do każdej jaskini. Przyznam, że moment ten trochę zajął, bo musiałem biegać od jaskini do jaskini, gdzie jeszcze czekały na mnie walki z jaszczurkami. Ale jest to kolejny przeciwnik, który daje za siebie sporo doświadczenia. Dzięki czemu powinienem zdobyć jeszcze z dwa poziomy w Khorinis. A co do jajek, to nie mam pojęcia, co z nimi zrobić. Sprzedać, czy może zachować, ale będę się tym martwił później. Za wodospadem znajdzie się również tabliczka. Widzę, że nadal jest sporo poszukiwaczy i innych bestii, które musiałem pominąć, ale kiedy one się tu pokazały, tego akurat nie jestem pewien. Pierwszy level został zdobyty, teraz będzie tylko z górki. Zastanawiam się, ile siły potrzebowałbym, by pokonać większość przeciwników na jedno uderzenie. Pewnie łatwiej byłoby z bronią dwuręczną, ale cóż, najpierw miał być niby kusznik, a wyszedł bez i szermierz z bronią jednoręczną. Dodatkowo pierwszy raz grałem pod broń jednoręczną, zawsze były łuki, miecze dwuręczne albo magia. Pierścień Herszta, to będzie potrzebne pod zadania do aktu piątego, czy już powoli wszystko się zaczyna. I tak oto człowiek musi biegać sobie przez dziesiątki bitych minut od potworka do potworka i zdobywać te jajka. Level też dodatkowo leci. Czasami robi się to nużące, ale pewnie po skończeniu gierki będzie mi tego brakować. Chyba jest też to dobry moment, żeby zastanowić się co dalej. Na pewno będę chciał nagrywać też trochę inne gry. Ale przed nami jeszcze jedynka i trójka, albo nawet i mody jakieś. Jeżeli macie jakieś propozycje, to piszcie. Będę brał wszystko pod uwagę i finalnie coś się w końcu wybierze. Tak jeszcze jak biegam, to widzę, że czasami innych potworków nie pokonałem i zrobili to za mnie jaszczuroludzie, przez co doświadczenie stracone i gierka nadaje się tylko do restartu. O, a Lester ciągle tu siedzi.
Pomysł z Konstantinem był dobry.
Patrzcie, dopiero teraz oddałem te zadanie. Jestem ciekaw, ile jeszcze będę miał takich momentów, że zadanie wykonałem, ale nie odebrałem końcowego expa. Ale są tego plusy, dostałem teraz za to więcej doświadczenia, niżeli mógłbym za to otrzymać w akcie pierwszym. Z dwojga złego wyszło na dobre. Tak jak już widzę, ostatnie jaszczurki zostają i możemy wyruszyć znowu do Górniczej Doliny. Jorkowie na farmie. Szybko ich zamiotę i bierzemy expa. I możemy wyruszyć do ostatniej jaskini.
Pozbyłem się orków.
Proszę bardzo, bandyci walczą z jaszczurkami. Chociaż jestem pewien, że oczyściłem tę lokację z bandytów. Ciekawe, kiedy dostali oni tutaj respawna. Bardzo ciekawe. Ale dobra, to tylko osiemset expa mniej. Obecna postać i tak poradziłaby sobie z ostatecznym bossem. Zróbmy delikatną przerwę od tych walk. Co wy na to? Poróbmy wszystkie pozostałe zadania, które jestem w stanie zrobić. Zacznijmy od gildii złodziei. Oczywiście w stylu najemnika, a nie jakiegoś złodzieja.
Przestaniecie z tym?
Chcę zapłacić grzywnę.
Po prostu wchodzimy komuś na chama do domu i zabieramy to, co nam się podoba. A jeśli ma z tym problem, zawsze może porozmawiać o tym z moim ostrzem. Mamy czary niepamięci, więc nie widzę żadnego problemu. Czasem możemy również kogoś uśpić. Jednak by było z tym mniej zachodu, przeczekajmy do północy i wtedy rozpocznijmy resztę. Słuchaj, ty mi nie będziesz mówić, co ja mam robić i tyle.
Czego tutaj szukasz? Odejdź! Czek.
Zrobić coś taktycznie i poczekać na odpowiedni moment. Nie, to nie dla mnie. Po prostu wbijmy się na oślep do środka. Pobijmy każdego, kto stoi mi na drodze, otwórzmy skrzynkę, rzućmy na każdego czar niepamięci i po problemie. No to co, czas na resztę zadań.
Jeżeli chodzi o te krwawe kielichy, mam dla ciebie sekstans. Udało mi się otworzyć skrzynię. Wytropiłem ich wszystkich. Umowa stoi. Oto twoja misa. Wiem, co tu robią paladyni. Jeśli chodzi o tego handlarza bronią, wiem, kto dostarcza uzbrojenie bandytom. Poddaj mnie próbie. Oto święty młot magów.
Trzymaj się ode mnie z daleka.
Gdzie jest Morgahart, twój dowódca?
Wydaje mi się, że niektórzy schronili się w tawernie, ale pamiętaj, nie wiesz tego ode mnie. Nie chcę żadnych kłopotów. Idź do zarządcy.
Jesteś Morgahart. Czy możemy w jakiś sposób zdemaskować sędziego? Mam dla ciebie dowody obciążające sędziego.
Już nie widzi się problemu.
Znalazłem twoje złoto. Diego przysyła pozdrowienia. A co z moją działką?
Możemy jedynie przeczekać.
Widzę, że jednak nie zapomniałeś wszystkiego, czego ci nauczyłem.
Większość obecnych zadań wykonałem, chociaż jeszcze kilka można zrobić, a z niektórymi to nawet nie mam możliwości.
Masz udać się do klasztoru, w którym zostaniesz osądzony. Salandril jest tutaj, w klasztorze. Interesują cię jeszcze stare monety?
Jasne.
Dobra, po zadaniach to idziemy do Górniczej Doliny.
Tak jakby mnie to przyszło.
Nie potrafię się domyślić po twojej idiotycznej minie.
Dam z siebie wszystko!
Jesteście bandytami.
To będzie dla niego nauczka.
Ty pewnie nie potrafisz znaleźć nawet ślepej owcy.
To będzie dla niego nauczka.
Znalazłem Sengrata. Mam dla ciebie wiadomość. Wróciłem.
Znamy jednego z ich przywódców.
Nazywa się Hoszpak.
Jeszcze kilka utarczek i kilka zadań tutaj również miałem. Ale gdy wszyscy odpoczęliśmy sobie od machania mieczem, czas wrócić do ekspienia. Skoro na tą chwilę Jarkendar jest czysty, Khorinis podobnie, wszyscy dobrze wiemy, co to oznacza. Czas na wiosenne porządki, chociaż wiosna to już dawno minęła. Co ja mogę wam powiedzieć? Już teraz widzę, że to będzie najdłuższy odcinek z Gothica na tym kanale. A myślałem, że Jarkendaru to nie przebije. Ale wiecie co? Może się okazać, że kolejny będzie jeszcze dłuższy. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że połączę akt piąty wraz z szóstym, ponieważ Irdorath to robota na jakąś godzinkę, a z godziny powinienem mieć maks siedem osiem minut, a trochę to krótki odcinek by był. Wiecie co? Postanowione. To jest przedostatni odcinek tej serii, a w następnym zakończę już całą przygodę, a co do dalszych przygód Bezimiennego na tym kanale, to już wy musicie zdecydować.
Hej, ty!
Krotok Jabart!
Szkoda, że okoliczności nie są bardziej sprzyjające.
Widzieliście? Gadający ork. Kto to by słyszał? Jeszcze mi może powiecie, że ludzie walczą dla orków. Tego jeszcze nie grali. Żarty żartami, ale mamy potworki do eliminacji, jest wielka wieża Xardasa oraz kolejni poszukiwacze i mniej znaczący przeciwnicy. Przydałaby się większa odporność na ogień, czy może nawet na czary, by ich kule ognia mniej straty wyrządzały. Ale ważne jest to, że kolejne levele wpadają. Na pewno resztę punktów nauki przeznaczę na zręczność, a potem postaram się okraść kogo będzie się dało. Zawsze dodatkowe doświadczenie i może z tego poziom wpadnie, a co za tym idzie, więcej życia. A dzięki temu staniemy się potężnym dzikiem nie do powstrzymania. Muszę przyznać, że ta wieża Xardasa ma aktualnie bardzo, ale to bardzo ciekawych lokatorów, więc może ja się tutaj zdrzemnę. Jeszcze więcej poszukiwaczy i szkieletów. No dobra, pora udać się praktycznie tą samą drogą, co początkowo szliśmy z Diego. Więc witajcie nowi i kolejni przeciwnicy. Z kolei teraz powiem, że co do tych smoczych zębaczy jest ich naprawdę dużo i wolę już walczyć z orkami. Z drugiej strony jednak są one proste i łatwo je wyciągnąć pojedynczo. Orkowie zawsze wołają kumpli i atakują cię w dwudziestu od pleców. Hmm, to może zębacze wcale nie są takie złe? Szkieletłem z tymi szkieletami normalnie. Idziemy do tej krypty, jaskini czy co tutaj jest. I mamy więcej szkieletów. Czego ja się mogłem spodziewać? Dobra, szybko poszło. Idziemy teraz w kierunku lodowego smoka, a co potem? No, już pewnie wiecie. Ładne są stąd widoki i bardzo nieładne potworki. Cóż, i tak będę musiał ich się kiedyś pozbyć. Mamy i śnieg, więc moja ulubiona lokacja. Przyznam, że uwielbiam śnieg, zimę, mróz i tak dalej. A wy macie jakąś ulubioną porę roku albo pogodę? Dodam jeszcze, że jest całkiem spoko, kiedy pada deszcz, albo jest szaro-buro na dworze i każdy wtedy narzeka na beznadziejną pogodę. A u mnie jest na odwrót. Dziwnym jestem człowiekiem czasem, albo nie jestem człowiekiem, to jest zagadka.
Zanim jednak udam się do zimowej lokacji, najpierw oczyszczę wszystko dookoła. Tak jak planowałem na początku. Wiecie, smoki mają być wisienką na torcie dzisiejszego odcinka, dlatego zostawiam je na sam koniec. Ja już widzę, ile montażu i pracy będzie trzeba włożyć. Pewnie coś około szesnastu osiemnastu godzin. Pewnie wolny dzień na to poświęcę, ale nie jest tak, że narzekam. Ja naprawdę uwielbiam to robić i serio czuję, że się w tym spełniam. Teraz zostaje tylko cierpliwość. Robić to, co robię i robić to w sumie coraz lepiej. I w końcu może się do mnie szczęście odwróci i tyle. Niby tylko w gierkę sobie gram, ale czemu by nie powiedzieć czegoś wartościowego? Pamiętajcie, by być cierpliwym. Naprawdę ważna i przydatna cecha w życiu. Bo przecież nie jednego dnia wybudowano Rzym, co nie?
Ciągle to potrafię.
Jeszcze mi expa ukradli, super.
Co ja będę z tego miał?
Ja wiem. Powiedzmy tysiąc sztuk złota.
Tych lokacji do oczyszczenia jest coraz mniej, więc już z górki idzie. Prawdopodobnie jest też to dobry moment, by zapytać was o długość odcinków, jak długie odcinki preferujecie. A jeśli zapytacie, czemu jest to dobry moment, odpowiedź jest prosta. Jeśli nadal tu jesteście i oglądacie, to prawdopodobnie podobają wam się moje materiały i potrafię utrzymać waszą uwagę. Dlatego wasza opinia jest dla mnie ważniejsza niż osoby, która wyjdzie po dwóch minutach odcinka, napisze losową długość odcinka i już nigdy nie wróci.
Przejście jest bezpieczne. A co z moimi pieniędzmi?
Wszystko w swoim czasie. Czasie.
Ja wszystko Sylwio rozumiem, ale na kasę nie dam się oszukać.
Pożałuj.
Oj nie. A ty, Bulko, dostaniesz tak profilaktycznie. No to jak, wyruszamy na smoka? Tylko najpierw oczyśćmy tą lokację z lodowych wilków, golemów i jaszczurek. Te lodowe golemy i w sumie wszystkie inne są znacznie prostsze od tych ognistych, które przez zepsute animacje, albo nawet ich brak, są trudne do wyczucia. Szkoda, że nie ma więcej śnieżnych lokacji w Gothicu dwa. Naprawdę tak uwielbiam ten śnieg. Jedno muszę przyznać Returningowi. Gdy go ogrywałem, takie lokacje jak ta była ładnie urozmaicona różnorakimi przeciwnikami. I czasami szło się nawet na niektórych zaciąć na dłuższą chwilę. A tutaj mamy trzech wrogów na krzyż. Ej, ale nie czepiajmy się, to jest gierka z dwa tysiące drugiego roku, dobrze mówię, co nie? Ale i tak jest tu zrobiony kawał dobrej roboty. Kiedyś to dobrze gry robili, co nie? A teraz to, to co mamy? Nowe gry kosztują nie wiadomo ile i jeszcze dostajemy jakąś niepełną grę, która jest później poprawiana, jakieś pełno błędów, niezoptymalizowana i tak dalej. W mojej opinii zmierza to w złą stronę. Oczywiście nie wszystkie takie gry są, no ale wiecie, jak to z niektórymi grami jest.
Jestem Finkrek, pan lodu i śniegu.
Jak mogę pokonać twego pana?
Musisz posiąść najwspanialszą zbroję, jaką widział ten świat. Potrzebujesz oręża.
Zdałem sobie właśnie sprawę, że lodowy smok jest najsilniejszym, więc skalny smok to powinien być tylko i wyłącznie spacerek. Trochę się pomęczę z tym smokiem, ale zwojów nie chcę używać, bo gdzie tutaj zabawa i trudność? O, udało się. Idziemy zabrać mu skarby. Mamy tutaj czternaste smocze jajko. Ktoś wie, ile jest tych jajek do zebrania? Jeżeli tak, to napiszcie mi w komentarzu.
Weźmy pozostałe skarby i idziemy. O, nawet kolejni przeciwnicy się pokazali. Wygląda na to, że jeszcze nie raz będę musiał wszystkie lokacje odwiedzić. Nie no, pewnie jeszcze raz w akcie piątym i do widzenia. To zajmijmy się jeszcze tymi ostatnimi grupkami potworów i innych przeciwników, którzy jeszcze się chowają, albo po prostu ich nie zauważyłem wcześniej. Kilka razy machnę mieczem i dziękuję, dobranoc.
Znalazłem twojego kompana, Engroma.
Wróćmy jeszcze do Khorinis i wydajmy punkty nauki w zręczność.
Chcę zwiększyć moje umiejętności.
A teraz cała reszta, stare monety i zdobądźmy możliwe doświadczenie za kradzież kieszonkową. Tak, trochę to zajmie. W międzyczasie postaram się wykonać również zadania, które ominęłem. Widzę, że niektórych poszukiwaczy również pominęłem. Naprawdę aż tylu was jeszcze jest? Wracamy do długiej roboty. Znaczy, dla was to krótkiej. Nagle okazuje się, że jeszcze jest tyle tych zadań.
Jeśli chodzi o twoich parobków.
Gothic ewidentnie chce, żeby ten odcinek trwał jak najdłużej.
Czy Pardos wrócił?
Nawet jeszcze jacyś przeciwnicy się znajdą.
Pasterz Baltazar nie może...
Dobra, ja tego szybko nie skończę. Myślisz sobie, że to zaraz koniec, a tu się okazuje, że coraz więcej rzeczy jest do zrobienia.
Mam to, czego chciałeś.
Ale dobra, jeszcze tylko mieszkańcy miasta zostali, potem Górnicza Dolina.
Mam dla ciebie kolejną kamienną tabliczkę.
Dobra, ten odcinek nigdy się nie skończy.
Daj mi spróbować.
Będziecie go oglądać wiecznie. Tak się zacząłem zastanawiać, ile tak naprawdę mogłem ominąć tych zadań i innych rzeczy. Pewnie na pewno jakieś się znajdą.
Proszę, przyjmij ten pierścień.
Dobra, wiecie co, nie mam pomysłu co gadać, więc po prostu pooglądajcie i posłuchajcie wspaniałej muzyki.
Sprzedano. Patrz, przyniosłem ci posążek Innosa.
Stworzenie eliksiru leczniczego wymaga. Będą ci.
Powoli zaczyna mi brakować mikstur, dlatego je zróbmy. Ale szczerze, to nie chce mi się robić ich aż tak dużo, bo to za długo trwa, a tyle powinno mi wystarczyć do końca gry. Najwyżej na bieżąco będę tworzyć nowe. Jeszcze kilku mieszkańców, ale co, dla doświadczenia się nie poświęcisz? Trzeba, nie ma innej opcji, koniec kropka. Wracamy na smoki. No co wy, jeszcze tutaj mamy kilka mniejszych rzeczy do zrobienia. Na przykład ci łowcy smoków i jabłka. Jeszcze paladyni są i pomniejsze zadania, jak eliminacja chrząszczy. I kupmy kuszę, by nie wyglądać jak jakiś obdartus, a porządny łowca smoków.
To powinno zasiać zamęt wśród orków.
To są już dwie ostatnie postacie i wyruszamy na ostatniego smoka. Nim jednak do niego dotrzemy, musimy pozbyć się jego armii, która stacjonuje niedaleko niego. A więc przywitajmy kolejne zastępy jaszczurek, których ataki znam już na pamięć. Ogniste jaszczurki, z którymi sytuacja wygląda podobnie, oraz golemy. Udajmy się w stronę zamku, który dobrze początkowo przeszukać, choć i tak nie znajdziemy tam nic ciekawego. Ale i tak trzeba to zrobić, bo szanujmy się, to jest Gothic, a Gothica trzeba robić na sto procent. Przynajmniej w zamku spotkamy kilku nowych przeciwników. Jedno wam powiem, im bliżej końca, tym człowiek czuje większą dopaminę. Jest ona po stokroć lepsza niż taka krótkotrwała z szybkich przyjemności. Potem to jeszcze zmontować i wrzucić na kanał. Jak po latach do tego wrócę, to nie dość, że piękne wspomnienia będą, to jeszcze jakąś dumę mogę poczuć. Ale koniec, stop, koniec łechtania ego. Mamy jeszcze smoka do pokonania.
Nazywam się Pedrakan.
Od razu widać, że ten smoczek jest dużo słabszy od lodowatego. Szybki spacer i do domu, jak to się mówi. Pomijając, że Beziemu ataki się zepsuły, to i tak dobrze wyszło. Teraz w ogóle zwróciłem też uwagę, że każdy smok daje różną ilość doświadczenia. Szybki jestem, nie?
Mam wiadomości dotyczące smoków. Ręczę za niego.
Cel na dzisiejszy odcinek został wykonany. Było to naprawdę długie. Ciekawe, czy akt piąty i szósty to przebije, czy ten odcinek będzie najdłuższym z Gothica na tym kanale. Przekonamy się w każdym bądź razie w niedługim czasie i witamy akt piąty. Ale tobą zajmę się kiedy indziej. Trzymajcie się. Cześć!